Hejka kochani, w naszym domu afera. Piotruś postanowił przygotować dla mamy wymarzone walentynki, ale Kubuś wszystko poplątał.
Na Amelki, aby się ucieszy,
Czy uda się to odkręcić? Sami zobaczcie.
będą kłopoty.
Mama już od rana była w dobrym humorze. Wreszcie nadeszły walentynki.
Lubię walentynki.
Dom wyglądał pięknie, a prezent dla Piotrka był już zapakowany. Uwielbiam walentynki. Aż jestem ciekawa, co przygotował mi Piotrek. Chciałabym, żeby w tym roku były takie wyjątkowe.
Ha! Dziś ją zaskoczę, bo przygotowałem masę niespodzianek i właśnie idę po pierwszą.
A ja już wiem. Zostawię prezent dla mojego ukochanego męża koło garażu. I jak będzie wychodził z garażu, a wiecznie tam grzebie, to od razu go zauważy. I będzie taki szczęśliwy. Ha! Dla kochanego męża.
Dla taty!
O! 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 Dziś będę miała wymarzone walentynki! Tymczasem z zakupów wróciła przemarznięta Amelka.
Nienawidzę zimy, zmarzłam na kość.
Była tak zła, że nie zauważyła prezentu dla Piotrka.
Potrzebuję herbaty z pomarańczą i ciepłego łóżka.
W kuchni już czekał na Amelkę Kubuś.
Mam dzisiaj koszmarny dzień.
Amelka, Amelka, dziś są walentynki.
Wiem, wiem, ale jestem dzisiaj zła, zmarznięta i nie lubię walentynek.
Nie lubisz walentynek?
Dziś nie lubię niczego i kiedy wreszcie przyjdzie wiosna?
Amelka nie lubi walentynek? Muszę coś wymyślić.
Tymczasem Piotrek rozpoczął już pierwszy etap swojego planu. Wymarzone walentynki dla żonki.
Walentynki dla mojej żonki, ale się ucieszy, w tym roku wszystkiego będzie więcej. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Ale się postarałem, co? Jeszcze tylko podpis i gotowe. Dla mojej ukochanej żonki Piotruś. To jest genialny plan.
Tymczasem na dół zszedł Kubuś i zobaczył walentynkowe kartki.
O, co to za napisy? Dla kogo to? Na Amelki? Aby się ucieszy.
Kubuś zabrał walentynki i natychmiast pobiegł do Amelki. Był pewny, że kartki poprawią jej humor.
Amelka, ma coś na ciebie!
Kubuś, jestem zajęta.
Walentynki dla ciebie!
Co? Dla mnie? Chyba coś ci się pomyliło. Pokaż to.
Amelka zaczęła czytać kartki.
Uwielbiam twoje długie włosy i piękne oczy? Kto to napisał? Kocham cię tak bardzo, że wykupię dla ciebie cały Empik?
Po chwili zrozumiała, że są one o niej.
To o mnie ktoś wie, że kocham książki. Ale tyle walentynek od jednego chłopaka? Jestem w szoku. Kto to może być?
Zakochany chłopak.
Muszę się dowiedzieć, od kogo dostałam te walentynki.
Tymczasem na korytarzu podsłuchiwała mama. O, Amelka dostała tyle walentynek. Ciekawe, czy Piotrek zostawił coś dla mnie? Idę sprawdzić. Mama zbiegła na dół przekonana, że może Piotrek zostawił na dole prezent dla niej. Rozejrzała się wokoło, ale niestety nic nie znalazła. Czyli nic mi nie zostawił? Zapomniał o mnie? Ale mi smutno. W tym czasie Piotrek przygotował już kolejną część swojej niespodzianki dla mamy.
Czas na kolejny prezent. Ania uwielbia kwiaty i słodycze, a ja dziś jestem jej cichym wielbicielem. Ale się w tym roku nastarałem. Dla żoneczki, neczki, mężuś. Ale będzie wzruszona.
Niestety zamiast mamy na dół zszedł głodny Kubuś.
Mama, jestem głodny. Co to takie pyszne? Kwiaty i ciasto? Na kogo? Na Amelki. Ale się ucieszę.
Ej, to babeczka dla mamy. Kubuś natychmiast zabrał prezenty dla Amelki, bo był przekonany, że są właśnie dla niej. Czuł, że zrobi Amelce wielką radość.
To dla mnie? To wszystko dla mnie?
Od zakochanego chłopaka.
Wow! Jak on to wszystko dostarcza? Może krąży gdzieś po ulicy? Gdzie on jest?
Dzieli się ze mną bubetką.
Oczywiście to moje najlepsze walentynki ever.
Wygląda pysznie.
No, to prawda. Ej, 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 to moja babeczka! Halo! Ej, Kuba!
Nie mogłem trzymać temat.
A wy lubicie walentynki? Ktoś z was wysłał albo dostał kartkę walentynkową?
Zabrałam całość.
Mama zobaczyła nowe prezenty dla Amelki. I było jej smutno. Kartki, kwiaty, babeczka. Tylko ja nic nie dostałam, a przecież Kupiłam Piotrkowi wymarzony prezent na walentynki. Mama była w wyjątkowo podłym humorze. To były jej najgorsze walentynki w życiu.
Kochanie, jak tam twoje walentynki?
Jeszcze pytasz? To moje najgorsze walentynki ever! Najgorsze!
Ale kochanie!
Wiesz co? Może ty idź do tego swojego garażu dłubać w tych swoich hulajnogach, a ja będę tu rozpaczać! <laughs>
Ja nic z tego nie rozumiem!
Piotrek kompletnie nie rozumiał, dlaczego mama jest zła. Przecież przygotował dla niej kartki walentynkowe, kwiaty i babeczkę.
O co może jej chodzić? Już wiem. Pewnie czeka na ten właściwy prezent. Ten prezent na pewno jej się spodoba. Podpiszemy i będzie dobrze. Nie zapomniałem o niczym. Kocham cię, żoneczko. Będzie zachwycona. Teraz poczekam w garażu, aż ze szczęścia rzuci mi się w ramiona. Będzie zachwycona.
Kubuś obserwował Amelkę i widział, że bardzo jej się poprawił humor po tych wszystkich upominkach.
Amelka ma dobry humor. Idę jeszcze poszukać dla niej prezentu. Jest prezent! Jaki duży! Dobra, zabieram.
Uradowany Kubuś pobiegł do Amelki. Po drodze zobaczyła go mama. Kubuś, a co to jest?
To prezent dla Amelki.
A ja nic nie dostałam.
Patrz, Amelka, prezent! Od zakochanego chłopaka.
Dla mnie to niemożliwe. Jestem taka ciekawa, co dostałam.
Otwórz.
Amelka rozpakowała prezent i miała nadzieję, że znajdzie tam wskazówki, kto daje jej te wszystkie upominki.
Taka wskazówek.
Sweter? Jaki ładny, muszę przymierzyć. A jeżeli wy chcecie poczuć klimat romantycznych randek w Paryżu, ta książka jest dla was. Odrobina magii, gadający kot i pyszne croissanty.
Walentynki. O, są super.
Tymczasem załamana mama rozpaczała, nie mogąc uwierzyć, że Piotrek zapomniał o walentynkach. Piotrek zapomniał o walentynkach, a ja mu kupiłam prezent. A on zapomniał, nie kupił mi nic, nawet takiego tyci, tyci, tyci kwiatka, albo malutkiej karteczki, albo prezenciku. Nic, nic.
Wszystko w porządku?
Jeszcze pytasz? Nie rozmawiam Z tobą!
Ale Aniu, ja tak bardzo się starałem.
Ty? Nie oszukuj mnie!
Pomóżcie i powiedzcie Ani, że ja się bardzo starałem.
Popatrzcie, jaki dostałam piękny sweter od mojego wielbiciela.
Co?
Ale piękny!
Ale przecież ja ten sweter kupiłem dla Ani.
Co?
Co?
Będą kłopoty.
Tam są dowody. Przy upominkach zostawiłem kartki dla żoneczki.
Ja nie umiem czytać.
Tu faktycznie jest napisane, że to wszystko było dla mnie!
Czyli kartki walentynkowe, babeczka, prezent, kwiaty nie były dla mnie?
Nie!
Ale już ciastko zjedliśmy.
Piotruś, a więc zorganizowałeś dla mnie wymarzone walentynki? Jestem taka szczęśliwa, ten sweter jest piękny!
I pewnie muszę go oddać. Co za pech.
Tak! To wszystko było dla ciebie. Czyli ja przygotowałem kartki, kwiaty, babeczki, prezent, a ja nic nie dostałem?
Co? Jak to? Ale Piotruś, ja zostawiłam prezent dla ciebie tutaj! Poczekaj. No jest! Amelka przykryła go swoją kurtką.
Ups, to było niechcący. No to ja może już sobie pójdę. Udanych walentynek dla wszystkich!
Kochanie, a oto prezent dla ciebie!
I ja dostałem prezent na walentynki. Czyżby to była pompka do hulajnogi? Kto zgadnie?
A jak wy, kochani, spędzacie walentynki, dajcie znać w komentarzu.
I zostawcie łapkę w górę.
Do zobaczenia za tydzień!